Dzień dobry, cześć i czołem, Boom Headshot grochówką z dachówką, mastersu15, Master Playing Games z tej strony w kooperacji z Masterizun <laughs> Andrzejem. Siema, siema.
No, witam wszystkich.
<laughs>
<laughs> Jestem Andrzej Ziejek, a oto misja, która będzie się działa w Londynie pod tytułem Zapora ogniowa.
Szatę? Firewall.
Tak, tutaj, prawda, twórcą tej misji musi być Bill Gates,
Tak jest.
bo musimy wyłączyć firewalla.
Dobrze.
No dobra. Chyba że działamy przeciwko Billowi Gatesowi, bo to on w sumie stworzył firewall, więc to będzie przeciwko.
Ta. Los.
Los. No, ale fajnie on trzyma tą broń.
Tak. Tak na wyjebaniu, tak na PMC.
Tak.
Znaczy, nie wiem, po co P90 ktoś by trzymał za lufę, ale no.
To jest rosyjska myśl techniczna. <laughs> P90 w sumie nie jest rosyjskie, ale sposób trzymania jest rosyjski.
No tak. No to tak, Andre siedzi na kamerach z minigunami. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, ale coś takiego jest w tej misji.
No zamontowaliśmy to po cichu.
<laughs> Tak. Nikt nie zauważył. No dobra. To co, rozpoczynasz sieczkę tutaj?
Tak jest. Let's get the party begin.
Nice. Dobrze, Andre. Jeszcze, jeszcze. No ta.
Niebo.
Z lewa. Dobra, podchodzę.
Dobra.
Teraz chyba plecy będą?
Chyba nie.
Okej.
Nie, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. To teraz tak. Hity.
Tak jest.
<laughs> Katy Ferrery.
Jeszcze tu.
Znowu. A, to z tyłu, tak? Tak, z tyłu.
No tak, patrz, patrz plecy.
Wybuchowe pociski. Nie przejdą.
Podchodzę.
Jeszcze trzech, pięciu tu <laughs> się pakowało. Sześciu, siedmiu, kurde.
Okej. Było blisko.
Jak ktoś tam został? Chyba tak. Tam się wydaje, że widzę, tak. Dobra.
Tak jest.
Precyzyjnie.
Bardzo dobrze.
<laughs> Kurde, jeszcze tu siedmiu się wpakowało.
No człowieku, to pojebana akcja. Okej, przeładowuję.
Dobra, to tam nie będzie miał zasięgu, więc uwaga.
Oczywiście. Ja tu ze spazmem. Z tłumikiem.
Ja tu ostrzeliwuję ściany, żeby się czuli mniej pewnie.
<laughs> Bardzo dobrze.
<laughs>
Okej, czysto.
Obniżam morale.
<laughs> Dobra.
Okej. No tak, ten Dubois jeden, drugi jest
Śmigłowiec był. Tam drugi. Ale jebło.
tu. Dobra.
No Anders się tutaj ogólnie nie pierdoli w tańcu, jak mogą państwo zauważyć.
Staram się nie. Zaraz, gdzie, który czopa? A, widzę. Ach, ten hit.
Dobra, masz go. Żeby mi w ryj tylko nie wyjebał, to będę ostrożny.
Chyba tak.
ZW.
Znacznik MLG.
Ła. Dobra, jebnie, jebnie, jebnie. No, długo się jeszcze obracaj.
Długo. <laughs> Z lewej, tak?
Tak.
To, że no nie mam kątu.
Spoko. Już gryzą glebę.
Jest. Ehe. Tak? To wszyscy?
Na to wygląda.
Nie. Wow.
Ja tu wszystko eksploduję, żeby później samemu nie eksplodować.
Tak, to zagrożenie ze strony środowiska.
<laughs> Oczywiście, to trzeba uważać zawsze i wszędzie. Jak wyskoczył.
O nie, i ten otwarty świat.
<laughs>
Półotwarty. Ćwierć otwarty.
Attack choppers.
Blake. Czemu to ty tu nie sterujesz? A, dobra. Tak. Jest jeden poszedł. Drugi poszedł.
Tą MP5 tak ściąga po prostu,
No tak.
że ja nie wierzę. No ja nie wierzę.
Dobra, wybiegają słuchaj.
No, no.
Cztery.
Kurwa, znowu granat jebany. Dobra.
Teraz nie widzę kontaktu. O, widzę już. Dobra. Chyba czysto.
No czysto nawet tak.
Przynajmniej nikogo nie widzę. To biegnij pan.
A już tak zupełnie czysto będzie? Okej.
No.
Okej.
No.
To git.
Dobrze się wie.
Elegancko. Ła, 3 gwiazdki.
Dobra,
Ja 8 zabitych, Andre 62. Nieźle.
<laughs> wyłączyliśmy zapory systemu Windows.
<laughs> No.
<laughs> Więc możemy się czuć dumni, także dziękujemy.
Bill Gates się wkurwił. <laughs>
Tak.
No. Dobrze, moi drodzy państwo, mastersu15 oraz Andrzej Z znowu razem. <laughs> Tak, znowu w Spec Opsach.
Tak.
Fajnie poszło, dzięki, że byliście. No i co? No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Yo.
No do zobaczenia, cześć.